Hej Rudziki! Dzisiaj opowiem Wam, jak wyostrzyć zdjęcie. Jak przygotowywałam się do tego wideo i zresztą robię tak samo jak przygotowuję sobie wpis na bloga, to sprawdzam SEO, czyli co ludzie wpisują w Google i jakie są najczęściej te wpisywane hasła, po prostu po to, żeby odpowiadać na te najczęściej pojawiające się pytania i problemy. I ludzie wpisują, jak robić zdjęcia ostre jak żyleta. No, ja dzisiaj częściowo odpowiem na ten temat, nie będzie o jakby robieniu zdjęć, ale będzie o wyostrzaniu, ale o robieniu filmik też na pewno się pojawi, to Wam obiecuję. A teraz przejdźmy do tej części obróbkowej.
Startujemy.
Stop, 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 stop. Jeszcze jedno, bo jak Wam nie powiem, to umrę, zemrę i w ogóle mnie nie będzie na maksa, a chcę być, bo chcę Was uczyć trochę robić lepsze zdjęcia i obróbki, więc może być. Słuchajcie, wyostrzanie zdjęć to nie jest koło ratunkowe, telefon do przyjaciela i te inne takie. To jest taki och dla zdjęć, takie wyostrzymy i one będą takie och i będą wdzięczne nam. A to nie jest tak, że nieostre zdjęcie nagle stanie się super ostre, bo to będzie taka porażka. No, chcę, żebyście to wiedzieli. Ja Wam powiedziałam i mi lepiej. No, to chodźmy, pokażę Wam teraz wszystko.
Okej, no to jeszcze raz. To jest pierwszy sposób, troszkę prostszy. Z menu górnego wybieramy filtr, następnie wyostrzanie i maska wyostrzająca. Koniecznym jest, żeby w tym małym okienku pokazać sobie newralgiczne miejsce, newralgiczny punkt. W przypadku portretów będą to oczy. Ustawiamy włączony podgląd, żeby widzieć, jak zmienia nam się zdjęcie i następnie dostosowujemy wartość oraz promień. Istotnym jest, żeby tutaj nie przesadzić i na bieżąco kontrolować to, jak zmienia się nasze zdjęcie. Niestety nie podam Wam konkretnego parametru, ponieważ to bardzo zależy od zdjęcia i tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Gotowe. No i sposób drugi, mój ulubiony. Po raz kolejny z górnego menu wybieramy filtr, wyostrzanie i inteligentne wyostrzenie. Tutaj także w tym małym okienku ustawiamy newralgiczne miejsce, żeby widzieć, jak zmienia nam się zdjęcie, koniecznie w przybliżeniu 100%. Następnie zmieniamy sobie wartość i promień. Wartość tak od 40 do 300%, promień około 1 do 3,5. To są takie przybliżone wartości do testów dla Was. Oczywiście to też zależy od zdjęcia i od finalnego efektu.
Patrzcie cały czas na podgląd, jak zmienia się zdjęcie, żeby sobie to dostosować. Możemy też usunąć poruszenie. Jeżeli zdjęcie zostało poruszone, ustawiamy kąt, pod jakim poruszyliśmy aparatem i powinno się to poruszenie zniwelować, z tym, że to taka opcja dodatkowa, warto sprawdzić, niekoniecznie będzie super efekt. Tyle.
No. <laughs> Znowu siadam, bo to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie, że byliście. Mam nadzieję, że Wasze zdjęcia teraz będą już znowu takie och, że wszystko będzie super pięknie. Tego Wam życzę. Jeżeli się podobało, to wiecie co i super. Mam nadzieję, że widzimy się przy kolejnej okazji tutaj na kanale. No to pa!